No i zaczęło się. Nachylenie 12%. Opona Kamaz. Od Kamaza. Dociążona jeszcze w środku, sztabki ołowiu. I tak pchają gwiazdy. Nachylenie się zwiększa z 12 na 18. Za chwilę będzie 30. Ale ciągnie, ludzie, co za moc. Prawie 30% nachylenia. Kurde, co za pchanie, nie. Trzeba będzie załatwić oponę od Ursusa, bo ta od Kamaza to nie jest jeszcze to. No gwiazda po prostu. I mało tego, nie dość, że gwiazda, to jeszcze pani dzisiaj powiedziała mistrzu, jak zobaczyła to oponisko. We dwóch ją z samochodu wyciągało. Dwóch strongmanów tą oponę.